No, dużo bramek, yy, niezła nasza gra, no ale też na pewno przeciwnik gdzieś tam się nie postawił, więc, yy, więc też jakby cieszymy się z tego. Fajnie, że, że tych bramek dużo strzeliliśmy, natomiast wiemy, że też przeciwnik jakby wysoko poprzeczki nie postawił, więc, więc yy, nie wpadamy w jakiś hura optymizm, tylko pracujemy dalej i też tak podchodziliśmy do tego meczu bardziej treningowo, żeby każdy, kto dzisiaj był, zagrał minimum czterdzieści pięć minut. Wiadomo, że z racji tych zmian ograniczonych nie mogliśmy wszystkich w przerwie ściągnąć, no ale powiedzmy większą część i, i o to też nam chodziło.
Na całe szczęście nie zakończyło się żadną kontuzją.
No to myślę, że jest najważniejsze, żeby wszyscy byli zdrowi i, i gotowi do gry.
Jak nastroje przed meczem z Mamrami Giżycko? Kolejne spotkanie w lidze?
No myślę, że dobre nastroje. Jesteśmy po dwóch zwycięstwach z rzędu i, i tak naprawdę myślę, że to będzie nas budowało, na to liczę. Na pewno jakieś rzeczy będziemy jeszcze do tego meczu e, chcieli poprawić względem poprzedniego meczu, ale jestem dobrej myśli i myślę, że tak samo chłopaki do tego podchodzą.
Będziesz miał trener do dyspozycji dwóch nowych e, zawodników. Mówię tutaj o nowym e, napastniku z Białorusi. No i czy w końcu uda się zarejestrować e, Greka?
E, już wszystko chyba, jeżeli chodzi o Białorusina, powinno być ok, o Andrzeja. Już dzisiaj gdzieś tam czekaliśmy do ostatniej chwili, czy, czy damy radę go zgłosić. Nie udało się. Natomiast myślę, że w przeciągu tych dwóch dni powinno być ok. Jeżeli chodzi o Niko, tam sprawa wyglądała troszeczkę bardziej zawile, ale myślę, że też do meczu powinien być zgłoszony.
Gdy oni będą już zgłoszeni, mają szansę już wybiec w podstawowej jedenastce?
Szanse na pewno mają, aczkolwiek też zobaczymy, jak te dwa kolejne dni treningowe będą wyglądały i, i myślę, że po tych dniach dopiero zdecydujemy.